Cześć moi drodzy, chciałem Wam coś pokazać, zobaczcie. Piaggio MP3 530, rok bodajże 24. Piękny, nie? Przebieg 4143. Autentyczny przebieg, proszę mi uwierzyć, przebieg jest autentyczny. Po czym można sprawdzić? A chociażby po tarczach hamulcowych, które są nowe. Jeszcze nie do końca dotarte. Piękny motor, co? Moi drodzy. <clears throat> Bajerów jest fajny. Uruchomimy silnik. Mamy bieg wsteczny. Tutaj. Ja włączę. Mamy kamerę wsteczną. Jeszcze jeden fajny bajer. Oryginalny kufer do tego modelu. Piaggio. Fajne, co? Jak już wcześniej powiedziałem, 2024 rok, Piaggio MP3 530, przebieg 4143 km. I powiedzcie mi, gdzie tutaj jest jakość w tym pojeździe? Pojazd przyjechał do nas na naprawę zawieszenia, ponieważ jest taki potężny luz na zawieszeniu po przejechaniu 4143 km. Co wy o tym sądzicie, moi drodzy?